Witam. W końcu uruchomiona, kompletna. Tak wiem, piękna pętla indukcyjna. Natomiast na razie są dwa kable tutaj pociągnięte, bo będzie rozbudowa o kolejnego growarta i nie chcę po prostu ucinać tego kabla. Jest już zamówiony, tu przyjdzie z drugiej strony. Jeden to jest za mało, to 5000 W jednak. Jak wszystko się uruchomi, to jest trochę słabo. A ma jeszcze to obsłużyć w razie czego monobloka 9 kW. On tam bierze maksymalnie tam 4 kW, jak mocno mroziło, to więcej mi tam nie brał. Takie cudeńko. Praktycznie już od wczoraj praktycznie jest odłączony od sieci. Tu co prawda sieć jest włączona. Tu jest sieć, tu jest dom na rozłączniku 32-amperowym. Tu wiadomo, jak wtedy mówiłem, jest przełącznik agregat sieć. W razie gdyby to ustrojstwo coś tam nie zadziałało, to żeby za wiele nie rozłączać, wystarczy hebel do góry i pozamiatane. No. 12 paneli longi czy longi, jak to się tam zwie, tak się zwie, nieważne, każdy wie, o co chodzi, podłączonych jest. Wtedy będzie to rozdzielone, bo w sumie na dachu jest ich 14, po 7 pod jeden każdy falownik. A wtedy zobaczymy, na pewno jeszcze jakaś rozbudowa. Na poprzednim filmiku Wam pokazywałem, że dołożyłem tak zwane heble, jednak jest to lepsze rozwiązanie. Zastanawiam się jeszcze nad zerem, żeby dać go z drugiej strony, ale to już będę kombinował, jak przyjedzie drugi falownik, bo i tak będę musiał te kable do falownika, przewody odłączyć i zmierzyć długość, bo muszą być idealnie o tej samej długości. Taka ciekawostka, pompa ciepła, również monoblok Aristona. Bardzo ekonomiczny, jeżeli ktoś by szukał jakiegoś źródła ogrzewania wody użytkowej, to polecam coś takiego, jeżeli się ma oczywiście miejsce. Dosyć głośne to jest, ale też można tak zwany silent włączyć i wtedy o, słoneczko wyszło i zaraz skoczyło sobie na prawie 2 kW. Najwięcej dzisiaj 4 było.
Wracając do tego, jakby ktoś szukał czegoś, mówię, ekonomicznego, można też solar dołożyć, ona ma wężownicę dodatkową. Też mam tą wężownicę tam wpiętą, ona jest wpięta dodatkowo właśnie do pompy ciepła. Pompa monobloka razem z 150-litrowym buforem. Natomiast ja mam taki bypass tu zrobiony, że na razie jedziemy bez bufora. Pamiętajcie przy montażu pomp ciepła o takim filterku. No i tyle, jakby ktoś jakieś pytania miał. Dla mnie to taka zabawa trochę. Ja to robię wszystko sam. Nie wiem, czy jest wszystko dobrze zrobione. Staram się, żeby było w miarę to bezpiecznie. Zabezpieczenia dobrane. Jak jakiś elektryk. Tu jeszcze dołożyłem, o, taki rozłącznik dołożyłem tutaj. W razie jakbym chciał coś tutaj szybko rozłączyć, to żeby nie lecieć tam, bo całe DC jest na wiacie, tam gdzie są panele zamontowane. I tyle. O, widzę, że się odbija w lustrze. Nie będę się pokazywał w ciuchach roboczych. No i tyle. Ten pcha w sieć na zimę. Tu są wszystkie zabezpieczenia, to widzieliście na poprzednim, a ten zasila cały dom. Kawa, herbata, śniadanie, wszystko, radyjko, wszystko oświetlenie idzie z tego, łącznie z grzaniem wody na razie. No i tyle, zobaczymy. Tyle już przerzucił. 16, tak jak pokazywałem, wyprodukował, a 17 wepchnął w dom, więc tam wiadomo, kilowat dobrał sobie z baterii. Ja jak uruchamiałem instalację, to już wcześniej rozłączyłem mu sieć. I to chyba był błąd, bo tego dnia właśnie jak zdążyłem zamontować, uruchomić instalację, to niestety słońce sobie zgasło. No i tak wczoraj nie doładował za mocno, bo chyba doładowało do 52 chyba. Ale to jest bank 40 kW, więc no ja tak tu przewiduję, że to przy tym, co ja mam pod to podłączone, to raczej nie wyciągnę z niego wszystkiego. A na pewno jeszcze będzie rozbudowa. Tak to się prezentuje wszystko. Ładnie. Mówię, jedynie ten No źle zrobiony przewód solarny, długi, taka indukcja się tu robi, ale mówię, nie chcę go obcinać, bo nie wiem, czy ten rozłącznik tu zostanie, czy w ogóle go będę montował. Na razie to zamontowałem, bo sprawdzałem tutaj, jak sam to robiłem, to nim tam włączyłem, to żeby tu mieć rozłącznik do sprawdzenia miernikiem, to po prostu sobie zamontowałem. Może wtedy bezpośrednio z każdego stringu będzie podpięte pod falownik, pod jeden i pod drugi, jeżeli tu przyjdzie. Ale to zobaczymy. Podskoczyły teraz te falowniki. 5,5 tysiąca za coś takiego wołają. Nie wiem, czy to dobre rozwiązanie, czy nie. No ale dzisiaj taka fajna dla Was informacja. Wyłączyli firmie obok, co tam mam tamtą instalację, co też Wam wstawiałem, to wyłączyli prąd. Tam jest Sofar hybrydowy. Do niego będzie wysokonapięciowa bateria robiona. O, słychać jak wentylator. Patrzcie, jak to pięknie daje. 12 paneli, 370. Oczywiście optymalnego słońca nie ma. No. Dom nic nie pobiera, bo dzieciaki tylko się bawią, więc dom praktycznie nie pobiera nic. Wszystko się nagrzało, wszystko się porobiło i teraz pcha pięknie w baterię. Patrzcie, jak pięknie, w każdą jedną baterię 10 amper. Na spokojnie. Maksymalnie można na nim ustawić 100 amper ładowania, ale to wtedy razem z siecią. Jeżeli sama ładowarka MPPT solarna ta, to z tego, co tutaj mi się udało ustawić, wywnioskować, to maksymalnie można 60 amper. Pięknie obciążone. Nie wiem jeszcze, czy za wysokie napięcie stringu nie będzie, bo to jest 12 paneli, gdzie one maksymalnie mogą mieć 40, to tu wnetki 480 V będzie. No ale zobaczymy. Najwyżej jak się rozłączy, to będziemy myśleć. Tyle. Nie hejtujcie, słuchajcie. Ja to tak tylko dla... Jeżeli ktoś ma taki falownik, możemy się wymieniać informacjami. Ja nie jestem nie wiadomo jakim specjalistą. Jestem samoukiem. Wszystko robię sam. Takie czasy. Znaczy wszystko. No nie wszystko, bo tamtą dużą instalację to firma montowała. Tą dziesiątkę na gruncie. Tą zresztą też. Ale będę następną montował już na gruncie. Pod jeszcze jeden budynek, dziesiątkę. To już powoli wszystko kompletujemy i będzie montaż samodzielny. Pozdrawiam, miłego, do zobaczenia, do usłyszenia raczej.